Włącz i zostań z nami.
Pod hasłem Nowe życie w Chrystusie we Wrocławiu odbyły się 45. Dni Duszpasterskie. Przez 2 dni, 27 i 28 sierpnia, w stolicy Dolnego Śląska gościli wybitni profesorowie, teologowie, duszpasterze, osoby konsekrowane i katecheci. WDD rozpoczęły się mszą świętą, której przewodniczył metropolita wrocławski ksiądz arcybiskup Józef Kupny. Homilię zaś wygłosił przewodniczący Konferencji Episkopatu Polski arcybiskup Stanisław Gądecki. Punktem wyjścia do rozważań było zdanie z pierwszego czytania. Gorąco modlimy się we dnie i w nocy, abyśmy mogli was osobiście zobaczyć i abyśmy mogli dopełnić tego, czego brak waszej wierze. Arcybiskup Gądecki odwoływał się także do postawy świętej Moniki, patronki dnia, nazywając ją obrazem Kościoła, który zabiega o wiarę innych ludzi.
Księdza kardynała, który zawsze nam towarzyszy. Bardzo się cieszymy z jego obecności tutaj.
Kolejnym punktem spotkania były wykłady w auli Papieskiego Wydziału Teologicznego. Gości przywitał ksiądz arcybiskup Józef Kupny, który wygłosił także słowo wstępne.
Wsłuchiwaliśmy się z wielką uwagą w homilię księdza arcybiskupa, gdzie także była mowa o wierze, o przekazywaniu wiary, o nowym życiu w Chrystusie. Rodzi się zatem takie pytanie, myślę, bardzo zasadne, czy chrześcijaństwo, czy wiara przetrwa czasy współczesne? Nie jest pytaniem retorycznym ani grą myśli. Czy istnieje coś takiego jak jądro chrześcijańskiego przekazu zdolne oprzeć się prądom współczesności, do której powstania samo się przyczyniło? Chrześcijaństwo się przyczyniło do tutaj tej nowoczesności, także współczesności. Czy jest możliwe ożywienie religii, ożywienie wiary w realiach współczesnego świata? Hasło tegorocznych 45. Dni Duszpasterskich, Nowe Życie w Chrystusie, jestem głęboko o tym przekonany i tak to widzę, podpowiada nam kierunek poszukiwań. Jeśli pytamy, czy wiara przetrwa, to właśnie nowe życie w Chrystusie podpowiada już nam pewien kierunek poszukiwań. Chrystus jako odwieczne Słowo Boga nie przyszedł po to, by stać się dla nas zrozumiałym, ale przede wszystkim po to, by odnajdywać osoby, w których będzie mógł stawać się ciałem.
Kategoria nowości nie może zatem dotyczyć jedynie nowego spojrzenia na Jezusa, nowego sposobu głoszenia Jezusa, czy opracowania nowych prądów teologii, czy wyznaczenia tych prądów. Nowość ma dotyczyć nas, uczestników tego spotkania. To znaczy najpierw sami musimy odkryć na nowo Chrystusa w swoim życiu i doświadczyć nowości Jego Ewangelii, ale w swoim życiu. To my musimy najpierw tego doświadczyć. W przeciwnym razie, nawet gdybyśmy wyszli stąd z głowami pełnymi nowych pomysłów, będziemy głosić, już pewna gra słów, stare życie w Chrystusie. Dopiero gdy sami doświadczymy nowości, jakie niesie Jezus, możemy z ufnością spoglądać w przyszłość. Przyszłość zależy od ludzi, którzy widzą więcej niż tylko hasła, które w danej chwili są nowoczesne. Szanowni Państwo, życzę owocnych obrad.
Szanowni uczestnicy, temat z pozoru wydawałoby się bardzo prostym, ale
Nowe życie w Chrystusie w aspekcie historycznym przedstawił biskup profesor Jan Kopiec.
co rozumiemy i co chcemy osiągnąć przez podjęcie takiej refleksji?
Na pytanie „Nowe życie w Chrystusie, naśladowanie czy upodobnienie” odpowiadał ksiądz dr Grzegorz Strzelczyk, zaś ksiądz profesor Andrzej Draguła przygotował wystąpienie na temat Nowe życie w Chrystusie w aspekcie nowej ewangelizacji wobec wyzwań współczesności.
Co więc zrobić, aby Kościół stał się na nowo wiarygodny, a właściwie bym powiedział potrzebny? Strzelczyk odpowiada tak. Zwrot, powrót od moralności do soteriologii, do pytania o zbawienie przyniesione w Chrystusie. Na tym właśnie polega rewolucyjna siła postaci i orędzia Jezusa, że Jezus przynosi zbawienie, dar, którego nikt inny przynieść nie może i to musi się stać centrum przepowiadania. Pod warunkiem jednak, że nasza opowieść będzie oparta także na doświadczeniu, na własnym doświadczeniu zbawienia oraz że będziemy mieli wspólnoty, do których będziemy mogli zaproszonych przyprowadzić, żeby przeżyli razem z nami to doświadczenie zbawienia, owego nowego życia w Chrystusie. Chcemy czy nie chcemy, żyjemy dzisiaj w wolnym rynku idei, także wolnym rynku wiary. Bycie chrześcijaninem nie jest już dzisiaj czymś oczywistym. Chrześcijaństwo musi dzisiaj potwierdzać swoją tożsamość w supermarkecie różnych religii i światopoglądów, jak pisze Gerhard Lohfink. W każdym razie musi pokazać, co odróżnia je od innych religii. Co więcej, musi pokazać, że tak naprawdę nie jest religią, lecz czymś całkowicie innym, odkupieniem wszystkich religii, tak pisze Lohfink.
Jezu, przyjdź, czekamy dziś, Do naszych serc, do naszych dni.
Nowością podczas tegorocznych wrocławskich Dni Duszpasterskich były warsztaty podzielone na 4 kategorie: metodyka katechezy, rozwój osobowy, praca z młodzieżą i ewangelizacja. Praca z młodzieżą, przygotowania do Światowych Dni Młodzieży to temat zajęć opracowanych przez Komitet Organizacyjny SDM, Kraków oraz księdza Zbigniewa Kowala.
Młodych zaktywizować.
Nową ewangelizację jako nowe doświadczenie wspólnoty Kościoła przedstawił ksiądz Piotr Wawrzynek.
Żywi ludzie, których znamy, z którymi mamy więzi. To jest Kościół. To jest Kościół. I myślę, że każdy z nas ma takie doświadczenie, takie dobre doświadczenie przeżycia wspólnoty. Ale cóż mówi? Słowo to jest blisko Ciebie, na Twoich ustach i w sercu Twoim, a jest to słowo wiary, którą głosimy. Jeżeli więc ustami swoimi wyznasz, że Jezus jest Panem i w sercu swoim uwierzysz, że Bóg Go wskrzesił z martwych, osiągniesz zbawienie. I na koniec tych rekolekcji młodzież, ale też księża powiedzieli jedno, że dla nich najważniejsze to było to, że to, co ksiądz mówił, to ci ludzie tam byli. Że ja nie opowiadałem o wspólnocie, tylko że to była ta wspólnota żywa. I wiele osób dzięki temu później w jakiś tam sposób doświadczyło właśnie w mocniejszy sposób, piękniejszy sposób Kościoła.
Gramy dla Ciebie i Twojej rodziny.